Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku z gry Mist Survival. Jesteśmy teraz w community na mapie obok szkoły. Kursora nie widzicie oczywiście mojego, bo zapominam zawsze jak go włączyć, żebyście go widzieli, ale to już ciul. E, tak czy siak jesteśmy w tym miejscu, no bo to jest tak naprawdę ostatnie miejsce, które nie zostało przez nas jakby ogarnięte. E, próbujemy tutaj znaleźć karty przede wszystkim, żeby móc na przykład do szkoły się dostać, em, do tam, do tych baraków militarnych obok naszej bazy, no i do kopalni, bo tam jest zamknięte coś też i nie wiemy, jak tam wejść. No i po tym community się ogarniemy, czeka nas jeszcze w sumie ta walka z tym bossem na tych old mine'ach. Chciałbym tam, znaczy w tunelu, przepraszam, to jest w tunelu, z tym chłopem, co tam strzela. Chciałbym z nim zawalczyć, bo może, że, możliwe, że on wyrzuci jakąś kartę czy coś. Tak czy siak spróbujmy zobaczyć coś w tych budynkach tutaj. E, może tutaj znajdziemy jakieś karty czy coś, wskazówki. To to mogą być zombiaki, nie? Więc trzeba ostrożnie. Okej, zamykamy ze sobą. To jest czysto. To jest czysto. To jest wyjście po prostu. Czysto. To mały domek taki jest. Dobra, zobaczmy coś w tym domku. Może jakieś fajne fanty będą. A może karta? Kurde, nie, nie mam pojęcia, skąd tą kartę wziąć, szczerze wam powiem. Nie mam pomysłu, bo w tym hotelu jakby tam była, no to byśmy ją znaleźli. Tam dosłownie wszystko przeszukaliśmy. Nawet dwa krasze mieliśmy po drodze, nie? Więc dwa razy musieliśmy wybijać grubasa, gdzie powinniśmy raz go zabić tylko. Eee, więc to już było nie fair. Ale nigdzie tej karty nie widzę. Może jakiś zombiak będzie ją miał? Może faktycznie będzie miał ten z tunelu tą kartę. W sumie, no bossowi bym dał kartę, żeby miał. Ogólnie były jakieś aktualizacje ostatnio do miejsca. Coś tam niby zmienił twórca i niby coś tam z N P C-ami będzie przebudowane i z traderami, że będą questy. Będą questy od tych traderów z tego community, co tam byliśmy w tej społeczności. I niedługo chyba tam chyba questy będziemy przyjmować, albo już możemy przyjmować, więc może nawet trzeba będzie podjechać do nich w przyszłych odcinkach i zobaczyć, czy oni przypadkiem już questów jakiś tam nie będą dawać. Ma być main story quest jakiś, więc w sumie spoko. Ty, tu nic nie ma w domku. Dosłownie nic nie ma. O! Co ty gadasz? Patrzcie, doniczki. Ale zajebiście. Ja tego potrzebuję. Czy można znaleźć takie doniczki? O, ale fajnie, zajebiście. Ale czad.
O kurde. Super. Będziemy mogli sadzić. To jest tylko na jedną roślinę, ale kurde, zobaczymy jak to długo rośnie. Będziemy mogli, jak znajdziemy więcej, to będziemy mogli więcej tego robić, nie? No w końcu. Tylko jestem ciekaw, czy ja mogę brudną wodą podlewać w ogóle te rzeczy? Pewnie mogę, nie? Nie muszę czystej używać. Szkoda mi czystej, wolę brudną po prostu podlewać. Pewnie mogę. Kurde, zajebiście. Dobra, to dodatek oddał troszeczkę. Szafy nie mogę. Trzeba przeszukiwać takie rzeczy, bo może będzie więcej. To jest w ogóle wejście na górę jeszcze. Pokaż tą mapę. A, tam są budynki jakieś. Dobra, standardowo save game. Bo gra jest niestabilna. I podjedziemy sobie, nie będziemy z buta lecieć. Ale jeszcze tutaj byśmy... Po, po... <gasps> Ty, mogę te doniczki też wziąć? Nie mogę. To zobaczymy tutaj jeszcze, bo może tutaj będę mógł jeszcze coś wziąć. Puste. A mogę napełnić na przykład? O, jabłuszko. No nie działa, nie? Trudnie, nie. W ogóle zombiaków tutaj nie ma. Czy to dobrze, nie? Łopatę bierzemy, łopatę to tam bierzemy ile popadnie. Lawus. Uuu. O, tutaj coś było. <gasps> No i kolejna. No i super. Błagam, jeszcze jedna. Git. Cztery roślinki już będziemy mogli robić. Sadzić. O kurde, dwa T. O, tutaj oddało. To miejsce oddało teraz. dziesięć kilo tylko waży, nie? Co to jest? Nie mogę biec w ogóle. To jest jeszcze ta skrzyneczka narzędziowa. Ale zajebiście wam powiem. Pa, tu jest kolejne rzeczy są. Aż mnie głowa zaswędziała. A myłem się. Potwierdzam. E, tam lashing. A, ja już więcej nie podniosę. Patrzcie, kolejne. Ohoho! Dzień dobry. Czy ja mogę to rozwalić i dostać na przykład tego soila, nie? Będę musiał to zobaczyć. Jak tak, to giga chat. Hołza też bierzemy. I idę to odłożyć, bo za dużo ważymy. Dobra, podjedźmy sobie tam bliżej. Nie ma co z buta lecieć, bo tam faktycznie kawał drogi jest troszeczkę. Więc zobaczmy, co jest tu. To jest dom farmera, więc... O nie, błagam cię, nie prze... Dobra, git. Mogą być zombiaki już, nie?
Czekajcie, jeszcze pójdę sprawdzić. Okej, tu, tu byliśmy. A dobra, to wszystko już. Dobra, to wszystko przez sprawdziliśmy. O, tutaj było sprawdzane. Więc tylko domek został, dobra. O dziwo zombiaków w domkach nie ma. O, teraz jest. Mówię i mam. Ty, Rashok, to jesteś jednak troll. Po co mówiłeś? A one są takie szybkie. O kurde, ale go wyrzuciło. Ale chłopa wyrzuciło. Drzwi rozwalili. Czysto. Czysto, moi mili. Czysto, czysto. Możemy plądrować. Amunicję dawaj, ale chłopek sobie poleciał. A ten coś miał? A, przeszukałem go, dobra. Amnezja, nie? Dobra, zobaczmy, co jest w tym domku. Może karta? Hmm. Fajnie by było. Ale na razie to widzę, że chyba jednak nic ciekawego nie będzie. Jak to jest z ciuchami u mnie? A mogę wziąć świeże ciuchy. Ubrać. No. Możemy ubrać. Powinienem wziąć ze sobą, ale... Ciul tam. No, widzicie, tego z pompki korzystam, bo... Ale łówków. Bo jest, czekajcie, ten event zobaczę. Ta, jest tutaj event, nie? Na dole od razu. Chłop się tutaj rozbił. Ja bym, kurde, poszedł do niego i może stradował się z nim. Może coś ciekawego będzie miał. Zrobimy tego ten domek i polecimy do tego chłopa. I on tam jeszcze jest. A tu chyba już nic więcej nie będzie. O kurde, dobra, żartowałem. To... Czy ja lockpicka chcę? A, weź tego lockpicka. O, to... I tyle. Soli nie mam. Z tą solą jest problem, że soli nie możemy jakoś wytwarzyć, chyba że możemy. Sól by nam się przydała mocno. Nie ma nic. To nie jest dwupietrowy, nie? Nie. Hmm. Bum. O. Czy to była wskazówka jakaś? Czy mam na górę wejść? Czy na górze jest plecak? I to mi sugeruje, że jest... Że mam wejść na górę?
Ale parkour. Nie. Jednak nie. Fałszywy trop. A miałem nadzieję, że tam jest wskazówka. Ej, Rashok, wejdź na górę. Dostaniesz tego, dostaniesz plecaczek. Nie mogę wejść. No i tu jest ta szkółka, nie? Co szkółkę zrobiliśmy już na sto procent. Dobra. Idziemy do tego chłopa. Zobaczymy, bo on tu się gdzieś rozbił. Gdzieś tutaj, nie? A, już nie ma go! Kurde, serio? Już zniknął? A, już go nie ma. No. O kurde, też idzie. Już go nie ma. Chłop umarł, wziął i umarł. Ty, no to to wszystko zrobiliśmy, no na tą górę lecimy, jedziemy jeszcze. Zobaczymy, co jest na górze. Powinien zamknąć tam, ale zacznie lać. Przeszukaliśmy ten domek, tak, przeszukaliśmy, dobra. A tu może być coś ciekawego jeszcze, nie? Przemakamy, więc trzeba uważać. O kurde, co jest? On tu się rozbił, nie? Chyba. Ja pierniczę. Ty, patrzcie, ile tu jest ziemi, nie? Aha, jej nie mogę podnieść. To jest render po prostu. Ale cisza. Ty, a mogę tu kopać na przykład? Nie. Ej, widzieliście to przed chwilą? Mi się podświetliło coś tutaj teraz, czy mi się wydaje? Nie, wydawało mi się. Ja pierniczę. Ale wichura, która jest? trzynasta trzydzieści. Ja pierdyle. A tu kładzior jest. Oczywiście bez tych. O, dzień dobry. Dzień dobry, kolego. Aks. Zajebiście. Ja tego aksa wyrzucę starego już. Mogę go naprawić, ale ta naprawa jest zbyt droga. I zombiaki są w środku jak coś, nie? A kładziok jest rozwalony.
A. Tu nie wejdziemy. Dobra. Na górze kolejny. Fuck. Nic nie słyszę przez ten deszcz. Jeszcze jest kolejny zombiak. To jest jakiś ul czy co? Cholera. Apteczkę widzę już. Ale ten deszcz jest tak cholernie głośny. Dobra, wchodzimy na górę. To może być serce, nie? Bo dużo zombiaków było. To jest duży dom. Czy ja widzę plecaczek? Nie, to jest trup, ale ma pancerz na sobie. Ma kamzę. Jest plecaczek? Zajebiście. Trzy plecaki w tym mieście. Wszystko czysto. Jezu, kolejny miotacz ognia tutaj leży. Ale tu lutu leży, patrzcie. Dlatego tyle tu zombiaków było. Dobra, F pięć. Musimy się wyładować i tutaj zebrać to wszystko. Nice. To high quality. No i proszę was bardzo, kolejne dwa sloty. Zostały nam tylko pięć slotów do odblokowania. Czyli trzy plecaki i dwa plecaki, albo trzy plecaki zostały. Wydaje mi się, że zostały po prostu dwa plecaki jeszcze do zgarnięcia. Bo może być plus trzy i plus dwa. Więc zgaduję, że zostało po prostu plus trzy jakiś plecak i plus dwa w jakimś miejscu. Pewnie w tych zamkniętych pomieszczeniach. W motelu albo w... Um, albo w podziemiach. No kurde, ale teraz jest fajnie, bo mogę wszystko zbierać, nie?
Albo tutaj kolejny może być. Ale wątpię, żeby dwa były w jednym miejscu, nie? Najgorzej teraz ten deszcz jest i jak będę ładował, to ja przemoknę. I tak potężny ten deszcz jest. Hmm. Detergenty biorę. Oj, cukier jest. I cukier jest zajebiście. A ten ma cały ten pancerz? Ta. Cały. Możemy batonika sobie zjeść. Ale bym zjadł sobie takie, takie. O Jezu. Ale bym sobie pieprzył. To możemy jeszcze jednego zjeść. Cyk. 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 No i zajebiście kolejny pancerz. Tym bardziej, że ten się skończył, patrzcie. Rozwalili mi. Ja dostałem hita? Kiedy dostałem hita? Który ząbek mi niby uderzył? Bo sobie coś nie przypominam, żebym dostał. Kolego, ale plecaka nie masz, nie? Większego. A właśnie, i tu się pogniewamy na siebie. Tu się pogniewamy na siebie, że nie masz. Na dole ta apteczka jeszcze trzeba wziąć ją ze sobą. A, już full jestem. Tam propan to jest pewnie full. Dobra, przeszukamy ten domek i zobaczymy co dalej, nie? Bo tam jeszcze jeden chyba jest jakiś obszar. A nie, to jest ostatni domek z tego regionu chyba. No, na szczęście się deszcz skończył, już jest cisza. Boże, jaka cudowna cisza. Eee, no i ten strych tam tutaj chyba został jeszcze do przeszukania. Na dole trochę amunicji było, tego żarcia zombiaków bardzo dużo poleciało, dziwo. A, tu chyba same te są. Amunicja, amunicja. Tu chyba tylko tyle. Kurde, same farby. I useless w sumie. No i ten miotacz ognia, nie? Weźmiemy sobie go. Why not? Mamy miejsce w szafce, więc możemy trzymać. Tyle. Przeszukane. Dobra, no to ten rejon mamy skończony. Ten rejon mamy skończony. Jeszcze zobacz, czy to jest napełniony. Eee, z tego nie chcę. Apteczkę bierzemy. No, tu jest pusto. Czyli ten obszar, mówię, mamy skończony. No i fajnie. Jest godzina szesnasta, więc niedługo trzeba się do domku zbierać. A więc byśmy mogli się tak powoli już zbierać. Tu na górze nic nie widzę. Zobaczmy mapę. E, no jest kilka budynków jeszcze, nie? Niesprawdzonych. Jest kilka budynków niesprawdzonych, więc fajnie by było ogarnąć. E, mogę łóżko ogarnąć sobie tego, tego i byśmy się po prostu przespali gdzieś tutaj. Ale... Tam. Włóżmy sobie ten. Tutaj ogarnijmy sobie rzeczy, no i ruszamy pewnie dalej. Teraz pytanie, czy my tu zjedziemy na dół? Jak my tu wyjedziemy teraz?
Aha, od tyłu wyjedziemy, dobra. W tej blokadzie. No to tutaj te domki mamy przeszukane. Ten przeszukaliśmy chyba, nie? Po prawej mojej teraz. Tutaj byśmy mogli jeszcze sprawdzić, bo tu są... Tego domku na sto procent nie sprawdzaliśmy. A tutaj może coś być ciekawego jeszcze. To jest ostatni region w sumie już. Obszar niesprawdzony. Dobra, czysto jest, nie ma zombiaków. E? No tu jest chyba bug jakiś. Interact. No to jest z tłumaczeniem chyba coś zbagowane. Się wydaje. Widzicie? <laughs> Coś jest zbagowane chyba, no. Bo mam podnosić roślinkę, a napisane jest, że częściej tego samochodu. Paliwko. Musimy to paliwko zebrać, bo to paliwko tutaj jest dużo. A wiecie, że to paliwa... No Jezu, a paliwa potrzebujemy. Właśnie, kurde, czy jest jakiś sposób na inne jeszcze paliwo zdobycia, czy coś? Bo nie wiem, czy ten można jakoś pompy na tej stacji uruchomić? Zajebiście by było. Śmieciarkę mogę też opieprzyć z paliwa. Nie. O! Jelonek. O, jelonka nie ma. Dobra, yy, teraz tak. Paliwko. Fajnie, że żarcie będziemy mieli do domku znowu. Cyk. To nic nie miałeś, byku? Może? Podnoś to. Weź to, zostaw na razie, byku. Ciąć. No. Nic nie ma. Jakieś auto jeszcze? Tam ściągnęliśmy. Tyle. Nie ma więcej aut. Ściągnęliśmy ile mogliśmy tego paliwa na razie. Cyk. A zobaczmy ten budynek. No tutaj zombiaki na sto procent będą. Tarki nie biorę. I szczerze bym pojechał do tych traderów w następnym odcinku czy coś. Z tym załadowanym sprzętem. Obczaiłbym, czy nie mają przypadkiem... Albo do domu zajechał. Kurde, albo łóżko zgarnął. Zamontował na przy-, do przyczepki i tam się przespał u nich, nie? Można by było ogarnąć. Halo? Ktoś w domu? Ktoś w domu jest? Halo? Zombie?
Zombie chyba nie ma. O, no to nie będziemy teraz tego tracić amunicji. Jezu, ile tych batonów jest. Batony tutaj są wszędzie pochowane. W szafkach, w kurtkach. Naprawdę, wszędzie. Gdzie ile staków jest? O, jest. A propos łóżka. To od razu pojedziemy do traderów. Jedziemy do traderów, od razu muszę baterię kupić od nich. I zobaczymy, czy te questy można od nich brać. Bo jestem ciekaw, bo jeśli tak, to zajebiście. Dobra, git jest, nie? W powietrzu lewituje ogólnie. Dobra, git jest, mamy łóżko. A mamy łóżko, więc nie musimy do bazy wracać. Tym bardziej, że mamy tyle żarcia z tych obszarów, że możemy sobie tu posiedzieć. A... Leszing tam jebać. Eee, I teraz tak. Zobaczmy, czy tu jeszcze coś jest. Tak się musimy streszczyć, bo jest siedemnasta już. Trochę musimy się pospieszyć. Kurde, ten młotek biorę, bo niby tych młotków dużo, ale one się psują, a szkoda płacić za naprawy. Git. trzynaście tych ołówków. Ołówki są po to, żeby zaznaczyć jakby co, nie? Jakby ktoś nie wiedział, pierwszy raz ogląda teraz czy coś, to ołówki są wykorzystywane, żeby na mapie można było sobie zaznaczyć event albo obecną lokację, widzicie? Teraz mnie widzicie na przykład bez mojego kursora. A event pokazuje po prostu, czy jest jakiś event. A jak nie ma, to po prostu event not found i ołówka, nie tracicie. No i dobra, z tego to wszystko. Nie ma niestety tutaj nic, jeśli chodzi o kartę. Niestety. Trochę się zawiodłem. No ale no... Jest jak jest, nie? To jest czysto. Dawaj traktora. Wsiadaj traktora. To z traktora nie mogę wziąć paliwa. Części. Pamiętam, jak pierwszy odcinek zastanawiam się, kurde, jak przerobić te części mechaniczne samochodu? One same się przerabiają, nie? Jak weźmiecie, to one, one się przerabiają od razu na te skrapy. Które skrapy są potrzebne do niektórych rzeczy, żeby zbudować. Dobra, wszystko, nie? Słownie wszystko tu przerzuciliśmy. Jeszcze pójdę ten domek tutaj sprawdzić, bo w sumie teraz nie jestem pewny, czy ja go luciłem wtedy. Czy my go zostawiliśmy, czy my go luciliśmy, już nie jestem pewny teraz. Bo tam amunicję pochowam. Bo ta amunicja najwięcej miejsca zajmuje. Eee... No właśnie. Może skombić tą amunicję z tym.
Mogę to pochować jeszcze gdzieś? Jest tu miejsce, tu jest pięć. Aha! I zeżarło mi tamte. A nie, dobra, chyba przełożyło się, okej. Okay. E, idziemy tu zobaczyć tego domku jeszcze. W tym domku na pewno zombiaki będą, na sto procent muszą być. Cokolwiek? Nie będą. Ale to jest ostatni domek w sumie w tym rejonie. No bo tam nie ma co jechać, bo tam byliśmy, nie? Na początek, początkowych odcinkach. Ja tu byłem już. Dobra, nie byłem, bo taśma leży. Albo przeszukiwałem jak debil, albo lód się respi. Wydaje mi się, że tutaj chyba byłem, ale nie no, to tyle tu taśm jest. Niemożliwe, że tu byłem. Nie byłem tutaj. No to patrzcie, kolejne miejsce przeszukania. A może byłem, tylko że nie zebrałem wszystkiego, bo miejsca nie miałem. A to jest taka możliwość. Woda. Cukier. Tą kofeinową w ogóle, tą, znaczy kofeinową, tą kawę trzeba będzie sprzedać. Nie wiem, czy oni te na przykład tego, farby kupywaliby traderzy. Ja wezmę jedną farbę, wiecie? Wezmę jedną farbę, zobaczę, czy traderzy są skłonni do tradowania. Jeśli tak, ja te farby sprzedam w piździec. Wszystkie. Bo może być tak, że faktycznie oni mogą skupować to. W sumie zajebiście by było. Dwa pikloki. Trzeba się napić, bo już spragnieni jesteśmy. Mało amunicji poszło, nie? Ale czy też dużo zdobyliśmy amunicji do pompy, więc w sumie nie było tak źle. I tu bierzemy lockpiki, bo lockpiki w sumie na trade'a też mogą pójść. Bo my i tak będziemy używać jak coś łomu do otwierania. O, cztery ammo kolejne. Oj, co tu wymienić za to? Mogłem wypić jednak to, nie? Do czego to jest? Do M cztery. Draguno? W ogóle Draguno w tej grze jest? Fajkę zostawiam. Dobra, zjedz tego batonika. Po prostu. Ciul z tym. On tak mało daje, więc...
I musimy spadać, bo się już noc robi, nie? Jedziemy do tych traderów tam. Spadamy stąd. Czy miasto mamy skończone? Kurde, czy tutaj jednak nie było żadnej karty? Miałem nadzieję, że jakiś boss będzie, wiecie, w tym kościele. Że jakiś boss będzie, jak był w przypadku szkoły. Ten gruby. Ale okazało się, że nie ma nikogo. Dobra. Pakuj to. Spadamy do tego. Do tradera i tam sobie skończymy odcinek. Bo na samym odcinku będziemy sobie tam tradować. Zobaczymy, czy te questy są. Bo jestem cholernie ciekaw. Aha, jednej rzeczy nie zrobiłem. Patrzcie. Teraz zobaczyłem. Dobrze, że zobaczyłem teraz, bo to szkoda tego jest. I jedziemy w stronę tego traderów i na samym odcinku zobaczymy, czy te questy działają, bo... A jeśli tak, to zajebiście. Będziemy mieć fajne questiony. Ja muszę wysiąść na razie. I to musimy... Gdzie jestem? Tu i tu, dobra. I tu byli traderzy, nie? Dobra. Wiem, jak jechać. No to jedziemy. A, i widzicie, zapomniałem wziąć tego jeszcze. Zapomniałem wziąć jelonka. On tam leży. Ale ciul, i tak byśmy z nim nic nie zrobili, bo... I tak przecież nie jedziemy do bazy. To w sumie... On by tam się zepsuł i tak. Więc dobra, ciul z tym jelonkiem. Zresztą jedzenia i tak mamy dużo. No i dobra, dojechaliśmy do tego, do tej społeczności tutaj. Tu się prześpimy na pewno. Ale doczytuję w ogóle w trasie tego. Oj, oj, oj. No i dobra, i jesteśmy tutaj. I moi mili, w kolejnym odcinku zobaczymy, czy ta, działają te questy, potradujemy się, ogarniemy. Prześpimy się tutaj ogólnie, ja to się prześpię teraz nawet. Mamy już się noc robi. Wydaje mi się, że to będzie bezpiecznie, tym bardziej, że strażnicy tutaj są, więc pewnie tutaj będzie w miarę ok. Tak czy siak, dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. No i słyszymy się w przyszłym odcinku. Hej!